Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału na moim kanale pod tytułem Jak grać w WOTA. Dzisiejszym bohaterem jest Dirty Imba. Zaraz wam pokażę statystyki tego gracza. Także mamy tutaj Dirty Imbę, <clears throat> no jest to świeże konto, no ale WN8 całkiem pokaźne, więc to jest idealny gracz do tego, żeby uczyć nas tego, jak się gra, jak powinno się grać w WOTA i tak dalej. No kolorki mówią same za siebie, no tutaj czołgi ma jakie ma. M44 na arcie. Wybaczymy te 1400, nie? Ale reszta, tak samo tutaj Excelsior, no to no ilość bitew jedna. Mogło nie siąść, ale reszta, te dwa czołgi i ta ilość bitew, 35 bitew na arcie. Dobra, mniejsza z tym. Gra tutaj właśnie na T40, Jezu, 45 TP HBH. Tutaj mamy akurat, jeśli założymy właśnie wszystkie te moduły, 320 po, znaczy 320 alfy. I wracamy teraz do bitwy. Bitwa kopalnie. Tutaj jeśli chodzi o penetrację, 225 jako tier 7 na standardowych i mam tutaj odłamkowo burzący. Resztę tutaj nie mamy zrobionego. No ale głównie wali się z tych podstawowych, no 225 na 7 tiery. Tym bardziej, że tutaj mamy też bitewkę właśnie na tiery szóste. Tyle penetracji z zupełności nam wystarczy. Kopalnie. Jako że to jest czołg ciężki, śmiesznie to wygląda, że tutaj pomidor w ilości bitew. No i patrzcie, piękny, piękny snapshot. Nie wiem, jeśli chodzi o armor tego czołgu. A żeby materiał był kompletny, no to trzeba oczywiście też model czołgu znać, wiedzieć, jak mamy tutaj na niego grać, jak penetrować i tak dalej. No, dolna płyta, no wiadomo, tam 130-140 mm penetracji. Wieża w miarę twarda, ewentualnie tutaj w obrębie działa 170, 168, no i wiadomo, garnek też łatwy do przebijania. Jakby na przykład trzymać właśnie działo w ten sposób, no to wtedy będzie jeszcze ciężej właśnie z przebiciem. Ewentualnie jeśli możemy wtedy wieżą działać na takiej właśnie zasadzie, no to spokojnie będziemy mogli ten czołg jakoś bronić działem nasz garnek. Także jak na siódmy tier wydaje mi się, że penetracja chyba jest, znaczy efektywność garnka jest chyba w miarę ok. No poza dolną płytą. No dolną płytę będą mogli spokojnie mu przebić. Prawdopodobnie nawet też te szóste tiery. No na pewno jeśli chodzi o TDK. No właśnie, a propos TDK, no to już mamy.
Czego on tutaj właśnie używa? Używa hardeningu, nie, to jest to umocnienie, ma więcej HP i pozostałych jeszcze wartości, pozostałych elementów nie zwróciłem uwagi. Tutaj chyba mamy też do czasu przeładowywania, ewentualnie do mniejszego okręgu przy celowaniu. Ustawmy sobie na kamerkę w ten sposób, jak on to widzi. Z jego po prostu powa będziemy też patrzeć, jak on celuje, w co on celuje i tak dalej. Po prostu w tej chwili on czeka na błędy przeciwników. Mamy tutaj jedną artę na tej mapie. Niestety szafę jest zbyt szybki, żeby tym 45 TP mógł piknąć, no ale na szczęście KW3 nas osłaniała. KW3 chyba też da się przebić w garnek, przynajmniej w to, co tam wystaje nad tą właśnie garnek ma z prawej strony. Jest jeden i drugi. Nie wiem, czemu właśnie gracze pikują bogiem. To są takie podstawowe błędy, gdzie dużo graczy w ogóle te błędy popełnia. Celuję w garnek. 348. Bić tyle, grając siódmym tierem, to jest majstersztyk. Jest to linia, ten czołg 45 TP jest to siódmy tier w drzewku do 60 TP Lewandowskiego, który chyba jest uznawany za jednego z lepszych, jak nie najlepszy czołg ciężki, taki wiecie, drzewkowy. Możecie grać właśnie nim na wieży, możecie robić im dużo misji na czołgi ciężkie, właśnie tą misję, którą ja robię właśnie 15 na T55A, czyli odbijanie, damage, no i ewentualnie obrażenia przyjęte. Widzieliśmy, że celował nie tylko w garnek, ale też obrąb działa. Też tam akurat świeciło się na zielono, więc mógł go spokojnie też przebić. Przy tych powtórkach, przy tych demkach jest spory, spory delay. Tam, gdzie on machnie, to dopiero po jakimś ułamku sekundy dopiero jest ten strzał jakby zarejestrowany. E25. E25 chyba ma sporą penetrację na goldowych tych pociskach. Jest to jeden z czołgów, których nienawidzę. Poza artami. Właśnie art nienawidzę z wiadomego powodu, ale też tego E25. Jest taki wkurzający czołg.
że to jest poezja. I to jest bitwa. Zobaczcie, on jest teraz na strzała. On jest na strzała. Zrobił 1600 uszkodzeń. Ale uwierzcie mi, że 99% graczy, hashtag clickbait, ale patrząc po wynik tej bitwy, patrząc po jego kolorek, no na tym czołgu wątpię, że no, te przysłowiowe 99% graczy WOTA zrobi w ogóle taki wynik, tyle uszkodzeń tak naprawdę. No i po skodzie. Jedynie co to musi czekać, no to na piknięcie przeciwnika, ewentualnie na to, aż przeciwnik wystrzeli, albo ich złapie w takim momencie, że będzie mógł na przykład walić w bok. W bok wieży, tam gdzie oni nie patrzą akurat w niego, w takim momencie. No teraz właśnie sobie sprawdzam, gdzie ta KW trójka ta po lewej stronie jest skierowana. No skierowana jest w kierunku drugiego 45 TP, który stoi właśnie za naszym tutaj bohaterem. Widać, że on ma 1200 HP, nie używa tego wzmocnienia. Chyba wzmocnienia, nie wiem, czy powinno się używać na każdym ciężkim czołgu, czy po prostu to jest już taka meta. Ewentualnie tam jeszcze do przeładowywania, nie wiem, niektórzy lubią dalej wentylację zakładać i tak dalej. Dobrze, że piknął. Piknął dlatego zaryzykował, bo był ogłuszony od arty. Wiecie, jak działa ogłuszenie, no nie muszę wam tego mówić. Jest rozrzut przy strzale o wiele, wiele większy. No i KW trójka raczej miała marne szanse, żeby celnie trafić w niego. Gdyby T34 65M się zatrzymał, przymierzył, myślę, że mógłby naszego bohatera tutaj skasować. Na tą chwilę mamy 3000 uszkodzeń i no, zaokrąglimy to 700 po spocie. Łącznie mamy 3700 uszkodzeń łączonych. No i jeszcze 1600 odbitych. Większość od KW trójki, która i tak, no, bądź co bądź, ma nas na standardowe pociski. Zobaczcie, że większość właśnie poszła w garnek. To jest chyba odbite. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to są właśnie odbite. No i mamy tutaj Basotto na plecach. Co nasz bohater zrobi? Basotto w ogóle go kompletnie olał. O. I to jest chyba moment albo w którym zmisuje. Właśnie filmik z WOTA wam się wyrenderował. Nie ma za co. Obiecałem, że będę nagrywał WOTA, no i nagrywam. <laughs> Nagrywam, siedzę, montuję, renderuję i tyle. Tutaj był wielki mega fart, że on w ogóle trafił w działo. Nie wiem, jak Basotto ma z celnością działa, ale no wiadomo, w teorii no, wypadałoby strzelić w dupkę.
Ale na taki dystans, przepraszam, na taki dystans, no to mogło troszkę znieść. Mógł po prostu wiatr zawiać i ten pocisk poleciał nie tam, gdzie trzeba. W enemy teamie są dwa całkiem spoko kolorki, więc no nie wiem, czy fiolet na takie kolorki może się trochę obawiać, czy nie. Tutaj akurat próbuję tego lighta spotować, podjeżdżając właśnie pod tego heala. Czołgiem ciężkim ciężko jest zoutspotować lighta, dlatego też wydaje mi się, że stara się podjechać dupą wyżej, żeby... Bo na dupie chyba też jest taki punkt, gdzie możemy spotować, nie tylko właśnie samą wieżą, ale też chyba oglądałem kiedyś filmik dawno, dawno temu, że jest jakby kilka punktów w czołgu, którymi możemy spotować, wcale nie widząc przeciwnika, jakbyśmy patrzyli na przykład z widoku chyba działa. Jeśli się mylę, skorygujcie mnie w komentarzu, bo ja to o tym czytałem i ten filmik stary oglądałem właśnie jak zaczynałem grać w WOTA. To było dawno, dawno temu. Z 5 lat, może jak nie więcej. Nie wiem, czy ten film jest jeszcze aktualny dalej, czy on dalej tam gdzieś wisi. No mamy 3000 dalej 600 uszkodzeń, ale to powiem wam, że nie jest jeszcze koniec. Że nie jest jeszcze koniec. Patrząc na to, ile on uszkodzeń ogólnie zrobił w tej bitwie, to to jest bardzo malutko. Tutaj chyba pokazuję te kolorki, jeśli chodzi o... Właśnie nie, tutaj pokazuję po średnich uszkodzeniach. Oj, oj, oj. U Dirtiego pokazuje... O. Jak na jeden to jest tutaj fioletowy, a tak to pokazuje z tej strony na niebiesko, jakby procent wygranych może bitew. No i nasz jest trochę w dupie. Jeśli T71 podjedzie, nawet podjedzie i zespotuje go, gdzieś wjedzie w jakiś, wiecie, w jakiś krzak i się schowa za budynkiem, aby on miał spota, to wtedy oni mogą zrobić tą KW3 i tam E25 presję. Oj, jak to nie siadło. Oni mogliby zrobić presję, wtedy Light nawet mógłby, nie wiem, czy on tam ma golda w zanadrzu, ale on ma farta, że on w ogóle tyle odbija. No właśnie leci. Leci Light, chyba robić po prostu YOLO Scout Run, aby tego Nashora podświetlić. Gdyby miał prawdopodobnie przeciwpancerne, nie trafiłby go, zobaczcie, jak one strasznie wolno lecą. 785 m na sekundę, tak samo te odłamkowo burzące, taka sama prędkość. Tutaj wydaje mi się, że no prawie pod 1930, więc no APCR-ami zdecydowanie łatwiej jest przewidzieć i zrobić taki, no z angielskiego pre-aim, czy po prostu taki przygotowawczy strzał.
Żeby strzelić przed przeciwnikiem, przed czołgiem, aby to idealnie się zgrało. O. On chyba dostał tam, nie wiem, możliwe, że pingował Nashorn, że tutaj jest właśnie E25. On tak farci, zobaczcie, że on nawet z Golda nie potrafi go przebić tym TD-kiem. Jeśli Imba padnie, no to prawdopodobnie będzie już po bitwie, nie? I Nashor teraz powinien pierdzielnąć go w dupę. Nie wiem, czy w ogóle ma przestrzał. Te budynki mogą mu już zasłaniać. Już raczej przestrzał tego nie ma. Teraz dobra, no wypadałoby meda zdjąć. Tego AC. AC4 Exp. Experimental. Nie znam tego czołgu. Dla mnie to jest też jakaś nówka sztuka nieśmigana. Nie mam bladego pojęcia, co to jest za czołg. Czy to jest jakiś drzewkowy, czy... Nie wiem, czy to może być jakiś czołg z nagród, czołg, nie wiem, za zasługi, za lata gry. Cholera wie, tam też czasami te czołgi dostawałem. Po długiej przerwie właśnie wróciłem raz do WOTA. Oj, oj, oj. No i to już pewnie moment, w którym pomyślał, oj, jestem w dupie. Nie wiem, jaką on ma alfę. Zgaduję, że jakiś low roll. Polosowało mu strasznie słabiutko. Polosowało mu strasznie słabo. Arta prawdopodobnie stoi tutaj gdzieś w tym miejscu i nie miała bicia na naszego tutaj czołgistę. Po ilości HP Nashorn właśnie robi dobrą robotę, ponieważ on mógłby iść po artę, nie? E25 jest na strzała, nawet jeśli Nashorn zajedzie i tamten śmieć mu się pojawi pod lufą, no to prawdopodobnie będzie miał przewagę i go zdejmie. No właśnie, a propos E25. Zakładałem, że on będzie gdzieś kampił tutaj, że będzie stał gdzieś przy arcie. A on po prostu chyba gra jakby swoją bitewkę, nie? Swoją gierkę. Nashorn go zespotował, wiadomo gdzie jest. Nasz może pokusić się albo żeby go zdjąć. I tutaj załadowany właśnie sobie odłamkowo burzący obeki. Ewentualnie lecieć po artę. Czy on go zespotuje? Chyba będzie leciał po artę. Jak to się mówi, arta z wozu czołgistom lżej, nie? Dostał spota od E25. Z tego, co pamiętam, chyba z tego miejsca nie będzie miał bicia. Musiałby cofnąć, podjechać tam, nie? Nie wiem, co to był za strzał.
APCR-ki zmienione. Tutaj musi mieć też dobrą załogę, skoro też przy zmianie właśnie ma tą intuicję, że strasznie szybko te pociski mu się zmieniają. E25 prawdopodobnie stamtąd cofnął, już go nie ma i zakładam, mikrofon mi zasłania, że jest gdzieś właśnie tutaj w tych krzakach, tu albo tu. I on teraz musi poczekać, aż właśnie Jack Panzer typ 4 właśnie i Nashorn do niego podjadą. Mamy 4880 uszkodzeń, 852 po spocie. Łącznie mamy ponad 5700 uszkodzeń na tierze 7. Na polskim tierze 7. Jest Arta i Arta mówi bye bye. Nie przebił do końca. Chyba będzie dętka. Udało się. 5180. Siódmy frag na jego koncie. No i chyba teraz no nie ma po prostu co robić. No musi go podjechać. Niestety bitwa skończy się prawdopodobnie <clears throat> remisem. Nawet nie ma czasu za bardzo przejąć bazę. Musiałby wtedy Nashorn być na spocie, Jack Panzer i dopiero wtedy nasz mógłby tam podjechać. Czy zdążą go skasować? E25 musi uciekać, jeśli chcą jakby wygrać, no przeżyć, nie? Przetrwać tą bitwę. Czy on tam będzie jechał dalej na ten mini hill, czy po prostu stoi tutaj właśnie, stoi tutaj i czeka. Oj! No unlucky, jeszcze zostało 11 sekund, 10, 9, nie dadzą rady go dorwać niestety. Także mamy, moi drodzy, remisik. Bądź co bądź, bitwa przepiękna. Gratulacje dla Imby. 5180 uszkodzeń, 852 po spocie. Łącznie mamy 6000, można powiedzieć, uszkodzeń. Ledwo ponad 6000 uszkodzeń łączonych na polskim siódmym tierze na czołgu ciężkim 45 TP Habicha. Także słuchajcie, tak możecie grać jak nasz tutaj gentleman na kopalniach. Widzieliście, co robi, widzieliście, jak robi, widzieliście, jak gra. Dużo miał tutaj szczęścia, jeśli chodzi o to nieprzebijanie przez przeciwników. Ma dużo sytuacji, w których w teorii powinien paść, no ale RNG powiedziało: dobrze ci idzie, Graj dalej, wygraj tą bitwę. Niestety wygrać bitwy się nie udało, mamy remisik, ale jedna z fajniejszych bitew, jakie oglądałem. Mimo że tier 7, ale uszkodzeń tyle, co nie jeden tier 10 potrafi zrobić. Także myślę, że to jest jeden z nielicznych graczy, którzy na takim czołgu, na takim tierze mogliby zrobić taki, moi drodzy, wynik. A tutaj mamy team score właśnie 5,1k, 7 fragów. Mamy team score. No reszta, no ta KW trójka ewentualnie tam jeszcze w miarę coś fajnego robiła. I to nie wiem, czy to nie była właśnie ta KW trójka, z którą się duelował tam. No bo on go przebijał, ona jego i tak dalej. No druga KW2, KW trójka, przepraszam. No niestety unlucko. Niestety bitwa kosztowna, 69 tysięcy kredytów poszło piździec, ale myślę, że dla takiej bitewki było warto. Jeśli chcecie przesyłać, moi drodzy, swoje bitewki, to zapraszam Was serdecznie na Discord klanowy. Link do Discordu macie w opisie. Tutaj właśnie najlepiej, jeśli wysyłalibyście bitwy obecne, ponieważ do starszych wersji WOTA nie mam dostępu. To znaczy mogę je pobrać, ale albo jest problem z pobieraniem, albo po prostu nie ma tych seedów wystarczających, żeby pobierało mi, wiecie, tam kilkanaście, kilkadziesiąt mega na sekundę, tylko to leci jakimiś tam kilobajtami na sekundę. I im nowsza wersja, im bardziej aktualna, tym no, dla mnie jest lepiej, dla mnie jest wygodniej i cóż, i tyle. Dzięki serdecznie, trzymajcie się, elo.